Miłość. Karty przełożyłam i wylosuję trzy karty. Sedno, rycerz buław. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. Wynik, odpowiedź, rada? Dziesiątka denarów. Sedno, rycerz buław. Rycerz buław przedstawia mężczyznę, który pędzi do celu z dużym temperamentem, ma odwagę, determinację. Może być nieco lekkomyślny i arogancki, ale ciężko jest jemu oprzeć się, oprzeć się jego urokowi. To jest kochanek. Rycerz buław zawsze zwiastuje powodzenie w danej dziedzinie. Przed tobą jest dobry omen w sferze miłosnej na twoją korzyść. Rycerz buław przedstawia dorosłego mężczyznę, który jest zdecydowany, który wie, czego chce i wie, jak to osiągnąć. To jest również taki apetyt na życie. To jest również palenie mostów. To jest również taka odbudowa myśli. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. Naprzeciw wychodzi wrażliwość. Kłótnie, kłótnia, nacisk. Bo ten rycerz tak szybko może nie odpuścić. Albo nagle pojawił się i nagle zniknął. To jest również brak strategii do pokonania swoich wrogów. To też jest brak konsekwencji w działaniu. To jest również utracona szansa albo były zbyt pochopne działania. Wynik, odpowiedź, rada, dziesiątka denarów. Dziesiątka denarów zapowiada, że twój związek będzie nareszcie dawał satysfakcję z każdej strony. Lub spotkasz osobę, z którą będziesz szczęśliwy czy szczęśliwa i da ci satysfakcję z każdej strony. To może mieć powiązanie z pieniędzmi, ze sprawami rodzinnymi czy nieruchomością. Należy mówić, co myślisz i czego chcesz i kiedy chcesz. Tutaj będzie takie bezpieczeństwo materialne. Będą dobre perspektywy na przyszłość. Ale również będzie uczciwość, będą więzy, wierność i trwałość uczuć.
I tego Ci życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.